Dzisiejszy odcinek to kolejna wizyta w stajni Dandy Horse, a tak dokładnie to w fabryce ram ukrytej w kazamatach u Dandy Horse'ów. Cześć Janek.
Cześć. Cześć, Mikołaj.
Siema Jasu. Chodźmy. Firmę tworzą Janek i Franek. Jeden jest od myślenia, drugi jest od robienia, przynajmniej w teorii. Franek przekazuje Ci mikrofon. Ja w zasadzie nie mam dużych wymagań co do mojej ramy.
To się okaże.
Po prostu musi być na kampie, którą tutaj mamy, żeby można było poprzymierzać. Jakiś akcent British Racing Green, żeby pasowało mi do koszulki i na piaście Classified, która powinna znajdować się w tym pudełku, to tam sobie zajrzymy potem i zobaczymy. Mam też kilka uwag oczywiście do każdej jednej rurki, każdego jednego otworka, ale to <laughs> za chwilę.
Tak myślałem, że tak będzie, no.
Na początek może jaki materiał byśmy tutaj zastosowali, bo większość waszych ram jest ze stali, ale to nie są takie zwykłe rurki, że jak ktoś wycina starą instalację grzewczą i mu zostaną, to z tego robi się ramę, tylko to są chyba jakieś specjalne rury do budowy ram.
Trochę są specjalne, zdecydowanie są specjalne. Tak naprawdę wybór jest duży, ale wszyscy słyszeli gdzieś jakieś to magiczne słówko chromo, stale chromowo-molibdenowa, coś takiego. Wszystko, co my robimy, robimy z Columbusa i te rodziny są w sumie różne.
A macie tutaj takie rurki, żeby sobie jakoś wziąć do ręki?
No. Mamy za panią kamerzystką, także jakbyśmy chcieli pomacać.
Ja ci zaraz tutaj...
Z tym, że nie wiem, czy to zdradzamy, czy nie zdradzamy. Twój rower będzie w ogóle super i z wyższej ligi. Czy to już tak zaczynamy, czy nie do końca?
Tak, możemy powiedzieć.
No, generalnie twój rower będzie z nierdzewki, też od Columbusa. Coś, czego nie robiliśmy jeszcze nigdy, więc trochę wyzwanie, ale fajnie. Człowiek się może przynajmniej czegoś nauczyć. No to jest jeszcze no, klasy wyżej od tych rodzin Columbusa, nawet fajniejszych. No, jest tak naprawdę porównywalny, przynajmniej cenowo z Tytanem już, więc no fajna rzecz. Zobaczymy.
A powiedz mi proszę, czy jeżeli te rury zawsze przychodzą do was takie proste rury cieniowane, bo państwo tego nie widzą, ale ta rura jest cieniowana i wy je u siebie walcujecie w takie różne płaskie kształty?
Mhm.
Oni troszeczkę.
To zależy od rurki, nie? Bo to jest rura, dolna rura na przykład do głównego trójkąta i ona ma kształt okrągły i taki on zostaje, ale mamy też rury kształtowane, na przykład chainstaye przychodzą już do nas w kształtach docelowych, ewentualnie my je jeszcze trochę doginamy albo na przykład robimy takie delikatne spłaszczenia na to, żeby większa opona weszła, żeby zmieściła się korba na przykład i tak dalej.
Tak. Do delikatnej korekty, tak.
Także te rury są już, to są rury stricte pod robienie ram, więc one już są gotowe, bardziej czy mniej.
Tak. A co najważniejsze, one mają charakterystyczne tylko dla siebie to cieniowanie, czyli różnicę grubości ścianki po długości, co nie? I to, że one przechodzą w konkretnej długości, to jest nie przypadek, bo oprócz tego, że ona ma swoją długość, to ma swoją też długość tej cieniowania, czyli stożków wewnątrz tej rureczki.
Tak. I to trzeba, i my sobie te rury na początku zawsze mierzymy te cienie, czyli gdzie jest grubsza ścianka, gdzie jest cieńsza ścianka, żeby za dużo tego nie uciąć, bo też są jakby zasady, jak to robić.
No, miejsce łączenia musi być na tym grubym, jak się domyślam.
Tak. Tam, gdzie są węzły konstrukcyjne, to ścianka jest zawsze grubsza, bo tam są większe obciążenia.
No dobra, to przejdźmy do jakichś konkretów, bo pewne rzeczy w tym rowerze będą standardowe, czyli na przykład będzie miał zacisk tylnego hamulca i sztywną ośkę, chociaż już przy hakach i ośce ze względu na piastę pewnie trzeba będzie trochę zatańczyć.
Mhm.
No ale chciałem sobie wybrać kilka elementów.
Mhm.
Główkę już ustaliliśmy poza kadrem, że będzie taper, ale tutaj mamy całe pudełko różnych świecidełek, bardzo ładnych.
Tak.
I teraz tak, na przykład zacisk siodła, logotyp na główkę, no jest parę rzeczy, które byśmy mogli podecydować.
Mhm. Tak, no masz logotypy, możesz wybrać albo w mosiądzu, albo w stali polerowanej, nierdzewnej. Także to jest kwestia gustu, jaki chcesz kolor. Tak samo tutaj mamy logotypy na chainstay. To są takie właśnie smaczki, gdzieś tutaj zacisk lutowany, tutaj
Mhm.
A ja widziałem, że w jakiejś ramie ostatnio robiliście taki zacisk schowany, chyba
sztycy. Tak,
Ludzie to
tylnego.
robimy zintegrowane w seatstayach.
lubią. Ciągle to robimy, tak naprawdę. Możemy się pochwalić, tam wiszą 3 sztuki, 4 sztuki.
A to podejdźmy do tamtych ram, bo one też są spoko.
A. No tutaj masz zintegrowany zacisk w seatstayach, ta rama jest jeszcze przed lakierem, więc tak naprawdę
No właśnie o czymś takim myślałem. I możemy też w sumie obciąć u mnie tak rurę podsiodłową.
Tego się bałem, że o tym myślałeś.
No bo to wygląda, że dużo roboty.
Trochę więcej.
To jest mnóstwo roboty z tym, także my normalnie zawsze kasujemy za to dodatkowo sporo.
Mhm.
No ale wtedy łeb śruby jest widoczny tylko z lewej strony i to wszystko jest super czyściutkie, niewidoczne.
Prawa strona roweru jest po prostu całkiem czysta.
To fajne, Franek, takie chcę, zrobimy.
Całkiem fajne, tak?
Tak.
Tutaj ci zależy. Zobaczymy generalnie, jak z Jakie rureczki przyjdą z XCR-ów, bo tak naprawdę czy Jan tam jest 28,6 City po
Tak. Mhm.
Tak.
prostu, no to będziemy kombinować w takim razie.
Tak. Mufę damy T47 na gwincie, żeby to jakiś standard aktualny trzymało.
Tak, no jakby generalnie zakładamy, że będzie zintegrowane całkowicie prowadzenie kabli wewnątrz, chowane.
Tak, schowamy tu. Chciałbym kokpit Envy wrzucić. Myślę, że też sztycę damy Envy i może widelec Envy, jeżeli się uda od nich zamówić.
Mhm. Da się zrobić, mają taki widelec.
Bo widzę, że widelce są newralgicznym tutaj punktem, bo parę ram tu na ścianie macie. Może powiesz coś jeszcze o tych ramach, bo tutaj też są takie ciekawe egzemplarze.
Tak.
Albo Franek, który je buduje, też może coś powiedzieć.
Tutaj mamy ramę, którą...
Koncepcje są oczywiście Jana, także let's go.
To jest rama, która jest wykończona w chromie galwanicznym, czyli w takiej technologii, jak kiedyś się wykańczało klasyczne szosy. I sobie klientka akurat tutaj swoją szosę zażyczyła w chromie.
Wyszkiełkowane logotypy, to na chromie po prostu wyszło super.
To jest możliwie w ogóle najmocniejszy rodzaj, najtrwalszy rodzaj wykończenia stali, jaki możesz mieć.
Muszę ci przerwać, bo zobaczyłem gołąbka Columbusa i oczywiście ja też chcę gołąbka.
Gołąbek będzie, oczywiście.
Musi być.
Dyskretny, ale będzie. Tu mamy na przykład ramę, to też się zdarza. Ramę od klientki, która kupiła rower już z jakieś 1,5 roku temu, czy 2 lata temu i zażyczyła sobie wewnętrzne prowadzenie kabli, więc ta rama jest wypiaskowana i zostały wlutowane właśnie porty do wewnętrznego prowadzenia.
Numer 4. Tutaj jest tabliczka od środka. Podnosiliśmy mostek, żeby wchodziły szosowe koła, bo to jest rower na 650. Taki gravelek mniejszy dla mniejszej osoby, ale chciała sobie też trochę poupalać na szosie, więc tam trochę się pozmieniało.
Tak, więc takie rzeczy też robimy. To znaczy stal daje takie możliwości.
Czyli można przerobić u was swoją ramę, jak tam z czasem nam się zmieni koncepcja.
Tak.
Jeśli to jest nasza rama, to zdecydowanie.
Tak.
Ale też widzę, że naprawiacie czasem coś, bo tam wiszą jakieś ziomali różnych.
To już chyba bardziej trochę side
Zdarza się.
A powiedz mi, jaki tutaj będzie finish tej ramy, no bo w tej chwili ona jest wypiaskowana, ale to pójdzie do lakieru?
joby.
Tak.
Pójdzie, pójdzie, oczywiście.
To jest, to będzie...
Nie będzie eksperymentów, lakier po prostu. No.
Okej, szczególnie, że to jedna z pierwszych ram, to widać, że jeszcze spawacz się uczył trochę spawać. Aczkolwiek te spawy i tak są o niebo lepsze niż moje najlepsze. <laughs>
Ten spawacz to nie byłem ja. <laughs> Disclaimer.
Ten spawacz już tu nie pracuje. <laughs> Ale nie dlatego, że był złym spawaczem, tylko zmienił branżę.
<laughs> Zwolniliśmy go.
<laughs> Tak, ale generalnie
I teraz zarabia prawdziwe pieniądze i spawa płoty.
dokładnie. Te ramy stalowe generalnie mają to do siebie, że mogą być naprawiane, przerabiane, przemalowywane, ile dusza zapragnie.
A jeśli chodzi o przechowy, no to jest jeszcze jedna rzecz, nie? Którą można dotknąć. I tutaj Co? Jana Signature koncepcja, cienkie steje i w ogóle pomyślany zacisk, la la la. W sumie trochę normalka szosa, ale trochę inna.
Tak, te sit-staye to jest totalny custom, to znaczy one w żadnych rowerach jakby nie są dostępne, takie cienkie. My sobie takie rurki chromo sprowadzamy specjalnie i próbujemy je właśnie do takich szosowych stayów. Najlżejsze dostępne na rynku.
Spoko, tak.
No i też właśnie nasz tutaj kolejna koncepcja zacisku zintegrowanego z takimi super cienkimi stayami.
Spoko w nich jest to, że są po prostu prostą rurą i no i dobrze to wygląda.
No, budowa tych ram to nie tylko piła, pilnik, tokarka, obrabiarka i spawanie. Tu też jakiś MacBooczek taki hipsterski, chociaż teraz pewnie już nie ma hipsterów i japiszonów, tylko wyrosło jakieś nowe pokolenie. No ale właśnie takie wygląda drogo. I coś tu narysowałeś, czyli to jest geometria mojej maszynki. Ja ją trochę podkradłem z Cervelo, się przyznam bez bicia.
Spoko. No tak, zaczynamy zawsze od zaprojektowania geometrii, czyli klient zwykle wysyła nam jakieś dane z fittingu albo właśnie jakiś rower, na którym mu się dobrze jeździ, który dobrze fituje mu. I na tej podstawie robię projekt w 3D i później z tego wypuszczam rysunki na produkcję i już Franek się dalej tym zajmuje. No,
No to jest też dość unikalna możliwość, że możemy na przykład podnieść sobie główkę ramy.
tak.
Tutaj widziałem chociażby na tej ramie, która w tej chwili jest już w zasadzie gotowa, to główka jest podwyższona, bo tu widzę klient życzył sobie siedzieć trochę bardziej wygodnie.
Mhm. Tak, dokładnie. Chciał mieć wyższy stack, ale chciał mieć poziomą górną rurę bez slopingu, więc można było to zrobić tylko przez dodanie kominka po prostu do główki.
Jasne.
Ale możemy sobie to tak zaprojektować dzięki temu, że na przykład nie masz podkładek pod mostkiem albo generalnie wszystko jest jakoś harmonijnie skomponowane, czyli na przykład jak jesteś bardzo wysokim riderem, no to <laughs> zwykle masz problem z doborem ramy, która nie wygląda jak wielki trzepak, nie?
Ja mam zawsze ten problem.
<laughs> Więc możemy sobie to wszystko skompensować fajnie w customie. Plus takie działania jak na przykład uzyskanie większego niż standardowo prześwitu na tylną oponę.
Okej.
Wszystko to sobie możemy tutaj, wiesz, dobrać pod ciebie.
No, ja to będę chciał tak, inserty na górnej, one pewnie nigdy nie zostaną użyte, ale fajnie, żeby były. Inserty na dolnej tutaj tak samo.
Mhm. Pod trzeci bidon. Mhm.
Tak, chyba tu damy 3, bo to tak jest fajniej niż jak są 2. Tu możemy dać normalnie 2. Logówkę moglibyśmy ją czymś wyszkiełkować, wytrawić, czy nie wiem, co tam wymyślicie, żeby była taka fajna matowa.
Wymyślimy ją chyba na zielono, czy
To zależy, dokąd będziemy mieli zielone, bo jakbyśmy mieli zielone do połowy ramy, czy coś takiego, to wtedy moglibyśmy tak w materiale, no, spróbować to zrobić.
Dokąd będzie mała, no właśnie. To ona będzie wtedy w negatywie w zielonym stal będzie wystawać. No.
No i ona też niestety nie będzie z tych waszych pikseli, które wy tak lubicie, bo ja wolę, żeby to miało...
Piksele są wersją specjalną, tutaj we współpracy z naszym znajomym grafikiem, ale więc już ci starczy.
Ja mam psa piksela, więc wystarczy, tak.
Także normalny będzie napis. Co jeszcze?
No mów, mów, no co tu jeszcze? To już chyba wszystko, no główkę wiemy, widelec wiemy.
No
Wejdziemy do główki ramy przewodem do tylnej przerzutki, przedniej nie będzie, Classified się zmienia po Wi-Fi.
tak.
A, tu będziemy prowadzić mechaniczną przerzutkę, tak?
Tak.
Wewnątrz. Czyli z tym pewnie troszkę rzeźby będzie i zawsze tam jest taka gimnastyka dookoła osi suportu, znaczy osi korby, żeby to fajnie chodziło, nie? Bo też można mieć trochę problem z tym, żeby to poprowadzić na tyle płynnie, żeby rzeczywiście to wszystko chodziło tak, jak powinno, no.
No mamy na to patenty.
Jak składałem tą waszą maszynę, to tam były takie małe wąsiki, a poza tym support z Ekara ma tuleje między bieżniami.
Tak. Dokładnie.
Co prawda akurat zjadł ją pies, ale zakładam, że zdobędę nową <laughs> pasującą.
Zdobądź. <laughs> Zdobądź, ale generalnie radzimy sobie z tym, bo mamy tak, zawsze mufę T47, która ma dużą średnicę, więc wszystkie kable się tam mieszczą w środku.
Tak. Do tego rurki
Franek wlutowuje tam właśnie takie haczyki, które sprawiają, że te kable nie będą nam tarły o oś korby nigdy i też nie dzwonią dzięki temu w ramie, że są napięte.
tutaj masz rurę względem suportu zofsetowaną najdalej jak się da w dół i to samo część staje, żeby właśnie to przejście było jak najbardziej gładkie, jeszcze z haczykiem pod spodem. No teoretycznie to powinno wszystko fajnie chodzić, ale większość klientów jednak składa sobie rowery na elektronice, że tam nawet nie ma, wiesz, no nie ma nic, a kabelek, pancerzyk i linka to jest trochę co innego, ale chyba powinno być spokojnie.
No jest jeden kabel zawsze hamulcowy.
Znaczy ja składałem tam ten rower urodzinowy na Ekarze i to bez problemu hulało, poza tym ta przerzutka też mega fajnie chodzi. Jasu do bazy, Jasu do bazy. Będziemy otwierać Classifieda. Musiałem go wywołać. No dobra, no to chyba wiemy wszystko, no bo sztycę też sobie damy Envy, zacisk wiemy, tylne haki. Mówiliście, że Orłowski będzie robił?
Tak, Orłowski nam zrobi tylne haki w standardzie Synthase, bo haki w standardzie UDH mają bardzo szeroki rozstaw zewnętrzny, a z kolei Classified wymaga użycia swojej własnej ośki i te ośki są w ograniczonych rozmiarach, więc okazało się, że na przykład pod UDH nie działają.
Mhm. Jest szansa, że w tym pudełku będziemy mieli coś, co będziemy mogli obejrzeć.
Tak.
No dobra, to otwieramy. To przyszło z 3 tygodnie temu, ale nie było czasu zajrzeć. Od naszego ulubionego dystrybutora ProBikes. Chłopaki są solidni.
No to możecie zaglądać do tych pudełek, bo ja o tym wiem pewnie niewiele więcej niż wy.
No. Tutaj mamy tą sztywną oś.
No to jest jeden z kluczowych elementów tego projektu, czyli korpus piasty. Jasu, nie mdlej, bo widzę, że zaczynasz tracić przytomność.
Nie do wiary.
Dobór długości szprych będzie kluczowy.
Mhm. A to do wybierania kół zaraz sobie przejdziemy. A tu macie całe pudełko różnych szpargałów, które właśnie powinny pozwolić połączyć tą piastę z tamtą ramą.
To wygląda jeszcze jak drugie ważne pudełko. Słuchaj.
O.
O, a tu macie resztę.
To jest sama piasta. Przekładnia.
Jasu, jak to widzisz?
Ja tego nie widzę w ogóle póki co.
Nie, no już gotowe.
A dobra, już to widzę, okej. No, okej. Wow.
Naprawiłem.
Nieźle, niezła heca.
Powiem ci, że entuzjazm twój określiłbym jako umiarkowany. Chodźmy zważyć tą piastę, zobaczymy, ile ona waży i wybierzemy z Jasu jakieś koła do tego rowera, bo jest to o tyle wygodne, że na miejscu mamy i budowę ram, i budowę kół.
Dobra, oficjalne ważenie zawodników.
Bo tam jest moim zdaniem z 10 tysięcy.
No 701 gram.
700.
Jasu, powiedz mi, jakie koła my wybierzemy do tego roweru.
No jak już ustaliliśmy pewnie pod 24 otwory, więc tak naprawdę możemy dobrać do tego 3 obręcze albo
Piasta go zahipnotyzowała, <laughs> on nie odrywa od niej wzroku.
4 obręcze. Możemy albo gravelowe, szerokie 28 wewnętrznej szerokości, albo 3 opcje z szosowych obręczy.
Ja to bym chciał takie o urodzie klasycznej. Nie, tak na poważnie to szprychy płaskie czy okrągłe?
No to już zależy od twojego widzimisię, bo
Widzi mi się płaskie, są bardziej sexy niż okrągłe.
no to w takim razie płaskie szprychy i jeżeli chodzi o obręcze, to w takim razie albo niższe, w zależności od tego, czy będziesz jeździć bardziej w górach, czy 45, czyli takie najbardziej uniwersalne.
Na Mazowszu to zawsze w górach, czyli pójdziemy w 45 i hookless czy hook.
No to zależy od szerokości opon. Jeżeli planujesz montować 25 albo raczej węższe, to wtedy hooked, jeżeli szersze, to raczej pulsary, czyli 25 wewnętrznej.
A ty dla siebie wybrałbyś obręcz hook czy hookless i jakie zalety ma hookless i co z tym ciśnieniem, bo ludzie czytają opisy na przykład przy zipach ósemkach przednich, kupują to sobie do triatlonu i potem ze zdziwieniem patrzą, że przy rozmiarze 28 do tego koła można wbić na przykład tylko 6 barów.
No to jest akurat bardziej złożony temat, bo ludzie w triatlonie będą bardziej naciskać na wynik niż na komfort. W przypadku szosy na pewno komfort jest bardziej ważny niż w przypadku triatlonu, gdzie się jedzie tam i z powrotem.
To jakie byś wybrał? Hook czy hookless?
No <laughs> zależy, czy będziesz startować na tych piastach w triatlonie. Jeżeli nie, to raczej pewnie w hookless, bo są szersze, lżejsze i zapewniają większy komfort.
No dobra, to jakby to miało być płaskie szprychy, 45 wysokość obręczy i zaryzykujemy to hookless, bo komfort Dandy Horse'ów jest podobny jak z tą ramą, że jak zapomnę jakiejś przelotce, to się później przyspawa, więc w razie czego wymienię te obręcze, <laughs> jak będą złe. W sensie przyniosę to tutaj, żebyście wy je wymienili. To jakie proponujesz koła z waszej oferty?
No to wtedy Pulsar 45 na płaskich szprychach, czyli to jest wariant ARX. Można na niego zamontować 28 z ciśnieniem do 5 barów. Chociaż raczej kalkulator będzie kalkulować niższe ciśnienie dla ciebie.
Fajne te rowery dzisiaj takie elektronicznie zmieniają się biegi, kalkuluje się ciśnienie. Jak ja byłem mały, to po prostu szliśmy na rower. Waliliśmy młotkiem w korbę, bo trochę odpadała, dokręcaliśmy na pałę 15 i się jeździło.
No to dawaj. Single speeda ci zbudujemy.
I jeszcze musimy wybrać przednią piastę, bo myślałem tutaj o Chris Kingu.
Zmiana koncepcji.
Jakie w ogóle można wybrać piasty w waszej ofercie? Bo na stronie macie koła w wersji piasty wasze, Dandy Horse i piasty DT Swiss głównie. To są chyba takie dwie opcje, ale budujecie też na innych piastach. Jaką byśmy tutaj mogli wybrać i na jakich piastach w ogóle można u was zamówić koła? Oczywiście poza tym, że ktoś przyniesie swoje piasty w łapce.
No to jeżeli chodzi o piasty, to jeżeli w kwestii tylnej piasty jest bardziej złożony temat, bo tam jest mechanizm sprzęgający, natomiast przednia piasta to jest po prostu aluminiowy korpus wydrążony i wprasowane dwa łożyska, więc tutaj nie ma aż takiego dużego znaczenia, więc raczej bym się kierował tym, żeby wizualnie pasowały do tylnej piasty. W tym przypadku jest to piasta pod szprychę straight pull, więc też bym raczej myślał o piaście straight pull i pewnie nasza będzie bardziej spójna, bo mam mniejsze, dyskretniejsze logo, tak jak na tylnej. Mogę zaraz przynieść dwie do porównania.
No ja też właśnie myślałem, żeby tutaj założyć ich piastę, bo tak będzie wtedy patriotycznie, wie. Chociaż Chris King też robiłby robotę, korespondowałby ze sterami, jeżeli pójdą Chris Kingi.
Po polsku.
No i poza tym, wiesz, to jest taka trochę...
Błyszczy, jest ładnie.
O to chodzi, że tak trochę oblatane jak Porszaki na przykład, albo Ferrari, ale z drugiej strony to jakby dawali, to bym wziął i jeździł, nie?
Wszyscy wiedzą, o co chodzi. No.
Więc to chyba tak zrobimy, co? Czy jak na tył pójdzie Classified, jak uda wam się zrobić... Tu jest też ciekawe, bo to jest gwintowane, także to chyba w ogóle można, nie wiem, czy przepuścić jedną śrubę, to zostawię wam to, obejrzycie dokładnie, jak to można rozwiązać.
Chyba śruba.
Pewnie trzeba też podpytać internet. O, Jasu wrócił.
No to tak, mamy dwie przednie piasty z naszym logo. Różnice są bardzo subtelne.
Ta bardziej podcięta będzie chyba lepiej pasowała do tej kosmicznej tylnej, nie?
Mhm.
Tak, to jest nasza piasta RTC. Tylna jest wyposażona w ratchet, w przedniej są dwa łożyska, to są te same łożyska co w piastach DT Swissa.
Jaki numer łożyska?
Nie pamiętam.
O panie, ja już mam całą szufladę różnych łożysk, więc większość łożysk mogę wymienić od ręki. No to jest też właśnie fajne, jak się u chłopaków buduje ramę, że od razu można przejść przez zasłonę od chłodni i wybrać sobie koła do projektu, skonsultować wszystko.
No, większość, tak. Większość klientów bierze koła od Dandy Horse, bo to jest wszystko później spójne. Spod jednego dachu.
Ideologicznie.
Też. No.
Tak, i dosłownie spod jednego dachu. No dobra, to chyba o kołach tyle. Dzięki, Jasu.
Dziękuję, pozdrawiam.
Ja bym zrobił single speeda na tej piaście.
Żeby mieć dwa biegi po prostu.
Tak, dokładnie. Masz dwa biegi, ale nie widać, że są dwa.
<laughs> No.
Taki droższy Nexusik.
Tak, pytanie tylko, czy dostarczyliby ci
Wygląda nawet jak hamulec węglowy.
Single dla leniwych.
jednobiegową kasetę? <laughs> Halo, dzień dobry, Classified.
Ale są... Nie.
Czy ja mógłbym zamówić jednobiegową kasetę?
Coś wymyślimy.
Rzeczywiście, nie, to byśmy wytoczyli coś.
Jest tokarka.
Podkładki, tu jakiś patent.
Trytytki, srebrna taśma, moim... Ja to widzę, damy radę.
Tak będzie twoja rama zbudowana.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
No dobra, wybraliśmy koła. Tu widzę też od Projekt D macie jakieś drukowane.
Tak, mamy z Dominikiem zaczęliśmy właśnie współpracować.
Prezenty, suwenirki.
Będziemy robili detale drukowane 3D.
A to już gdzieś widziałem. Chyba na targach.
Tamte też widziałeś.
Dobra, to jeszcze Franek, zrobisz mi jakiś taki ładny napis.
Z tym może być delikatny problem, jako że twój rower będzie z nierdzewki, a nie ze zwykłej stali, więc lutować go będę musiał srebrem, a nie mosiądzem, dlatego ten kolor może się tak nie odciąć. Tutaj masz ładne złote odcięcie, ale coś możemy popróbować, no, oczywiście.
No dobra, ubierzemy. Aha, bo mnie będzie słabo słychać, więc będę się do ciebie przytulał.
No, bo weź śrubokręt.
Albo zabiorę nasz profesjonalny śrubokręt. Wróć, jest mikrofon.
Mówisz, że jedyny markowy.
Jedyny markowy śrubokręt Rode.
Dobra. <laughs> Tu mamy Ekara, zresztą Ekar w ogóle wyszedł nowy w tej chwili, nie wiem, czy widzieliście.
Tak, wersja GT na...
Zdaje się, że już nie ma tu tego dzyndzla.
Ciągle się nie da nacisnąć.
Nie przyglądałem, tak?
Nie, dzyndzel musi być.
Został tam?
Nie, bo to jest nowa, tańsza wersja Ekara, ale też zwiększyli zakres kasety i jak był chyba do tej pory 46 zębów, największa kaseta, to teraz jest 48.
Tak, aczkolwiek ja będę szedł w tą kasetę classifiedowską, nie pamiętam, tam jest chyba 10,36 czy coś takiego. No korzystając z tego, że mam piastę dwubiegową, no to ja wolę mieć ciaśniejszą kasetę, żeby po prostu te biegi były blisko siebie, bo te gravelowe przełożenia na zasadzie kadencja 55, 80 i 110 na trzech biegach to mi nie robi roboty.
Mhm. Mhm.
Także no tu wjedziemy klasycznie Ekarem i Kampą. Franek widziałem, że się jarał tylną przerzutką przed chwilą.
Całkiem, całkiem mi się to podoba. No, sam fakt, że to jest w ogóle rozkładalne i serwisowalne na zegarach zbite, a nie zaklepane po prostu jak jakiś Shimano, jest super. Mikroregulacja tutaj śrubką perełkową po prostu piękna, z kliknięciem dosłownie co milimetrzyk, co tam parę stopni.
Mm.
No super rzecz, bardzo fajne.
Najładniejsze estetycznie moim zdaniem tarcze na rynku.
Tak, detalik tutaj, polerka, w ogóle promień na zewnątrz, nie można się
Tak,
No.
pociąć, super.
jak zobaczyłem właśnie w tamtym rowerze, to też się zakochałem. I w ogóle to chyba wziąłem 2 razy 140, więc tam z przodu też
Tak.
Mhm.
wrzucimy 140. No kolarze nie hamują, to nie będzie potrzebne.
Nie no, na Mazowszu to nie ma co hamować. Gdzie?
No dobra, no to chyba na ten... Czekaj, daj nasz śrubokręt, żeby było dobrze <laughs> słychać. To chyba na ten moment tyle. Wstępne wytyczne znamy, popracujemy sobie na pewno nad grafiką, jak z tym malowaniem. Dobierzemy pewnie komponenty takie spoza, czyli stery, mostek, kierę, sztyce. Siodło mam. W sumie mogłem je wziąć i pokazać, ale to też będzie coś ciekawego, bo siodło...
Mhm. Smaczek na koniec.
Tak, siodło jest takie... Dobra, zaczynam się czuć starszym dziadem niż jestem <laughs> w rzeczywistości, ale siodło jest piękne i myślę, że będzie robiło robotę przy całym projekcie. No i chyba na ten moment tyle, nie?
No.
Następny raz wpadnę, jak wy już coś tutaj uspawacie.
No słuchaj, spodziewamy się rurek za jakieś 2 tygodnie, bo zamówić nierdzewne rurki w Columbusie to nie jest tak od ręki, więc czekamy już na nie chyba ze 2 miesiące. Będą niedługo, kończymy projekt, robimy rysunki i wpadasz, jak zaczniemy budować.
I działamy.
Będzie cięcie.
No, dobra, to super. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku Telenoweli.
Dzięki.